Jestem doktor Kropka. Mój pseudonim wziął się od, no banalnie, od fartuszka. On jest pełen kropek, więc no nie mogło być innej możliwości. Natomiast pierwotny jakby strój jeszcze przed kropką to była frytka. No ale za wszyscy chcieli jeść te frytki, ja nie miałam frytek w zanadrzu, więc zrezygnowałam. Także jestem Kropką. Idąc do szpitala, yy, najbardziej cieszę się na myśl, że spotkam się z dziećmi. Może to wynikać z faktu, że jestem pedagogiem. Co prawda nie poszłam tą drogą zawodową, no ale wiadomo, ciągnie wilka do lasu, więc najbardziej cieszę się ze spotkań z dziećmi. Jeśli chodzi o czynności, które wykonujemy jako doktorzy clowni, to najbardziej lubię rozdawać nosy, bo wtedy się pojawia już pierwszy uśmiech. Dzieci stają się podobne do nas, z tym czerwonym, niebieskim, żółtym noskiem. A kolejną rzeczą, którą lubię robić i wciąż się uczę jej robić, są to zwierzątka z balonów. Terapia śmiechem w Fundacji doktor Clown jest dla mnie dzieleniem się z drugim człowiekiem uśmiechem. Uśmiechem, którego czasami może brakować, w szczególności kiedy czujemy się źle, jesteśmy smutni, chorzy i znajdujemy się w szpitalu i kiedy jakby no nie ma powodów do radości. Dlatego kiedy przychodzimy z wizytą do sali, przynosimy tą radość. I to jest ta terapia śmiechem. To są te wszystkie kolorowe zwierzątka, to są wszystkie magiczne sztuczki, które robimy, to jest każda rozmowa, każdy uśmiech i każda minuta spędzona na oddziale. Zdecydowałam się zostać wolontariuszem Fundacji doktor Clown, dlatego że podoba mi się cała koncepcja i pomysł fundacji. I wolontariuszem jestem dlatego, że spotkałam fajnych ludzi, którzy cieszą się życiem, mają podobne spojrzenie na świat i razem uczymy się nowych na przykład sztuczek bądź zwierzątek, motywujemy się wzajemnie, tak żeby stawać się coraz lepszym doktorem klaunem. Jestem też dlatego, że widzę, że to naprawdę pomaga naszym odwiedzanym pacjentom, bo cieszą się na nasz widok, biegają już za nami na korytarzu, kiedy się pojawiamy, nie chcą nas wypuścić z sali, ciągną za ręce, pokazują, zaczynają, to oni przejmują kontrolę i to oni stają się jakby magikiem w swojej sali, bo, bo jakby pierwszym takim onieśmieleniu, kiedy nas zobaczą, przekonują się już po tych magicznych sztuczkach, zwierzątkach, rozmowach i tych wszystkich innych rzeczach towarzyszących. Oni się otwierają, a oprócz tego, że jestem wolontariuszem, Taką najważniejszą pasją jest, są rośliny, ich hodowla i coraz większe zgłębianie wiedzy na temat roślin. I jakby moim takim największym w tym momencie osiągnięciem, z którego jestem dumna, to jest wyhodowanie awokado. Jestem osobą aktywną, wszędzie jest mnie pełno, otwartą, dużo gadam, dużo się śmieję, a rośliny sprawiają, że mogę się wyciszyć. Jednym słowem, moje hobby związane z roślinami daje mi energię do tego, żeby później podczas wizyty w szpitalu dzielić się tym całym optymizmem, radością życia z osobami, które tego potrzebują, czyli małymi pacjentami.